Ostatnimi czasy wszystkie media mówią tylko o tym, że nasi polscy kierowcy utknęli w Anglii i nie mogli wrócić na święta. Udało mi się skontaktować z jednym z tych kierowców, żeby opowiedział nam prawdę, jak tak to wszystko wyglądało od środka. Jest z nami Dawid Kos, zawodowy kierowca, który na czas świąt utknął w Anglii i tak naprawdę dopiero na czas Bożego Narodzenia udało mu się wrócić do Polski, do swojej rodziny. Także witam Cię serdecznie, Dawidzie.
Witam również.
Dawidzie, utknąłeś w Anglii. Tak naprawdę nie wiedziałeś, czy na 100% wrócisz do Polski na święta. Dlatego podczas naszej pierwszej rozmowy powiedziałeś, że media kłamią. Kłamią na ten temat, jak tak naprawdę to wszystko wygląda. Więc powiedz nam po prostu pokrótce, dlaczego uważasz, że media kłamią? Dlaczego zostało to źle przedstawione?
Znaczy, wszystko zostało przedstawione względem tylko i wyłącznie wirusa, tego koronawirusa, prawda? Z naszego punktu widzenia wyglądała ta sprawa całkiem inaczej.
Mhm.
Jak dobrze wiemy, Anglia wychodzi z Unii Europejskiej, prawda? Jest walka na temat Brexitu. My tak w cudzysłowie zostaliśmy, można powiedzieć, takim kołem przetargowym między Unią Europejską a Anglią.
Mhm.
Batalia toczy się w sumie tylko o to, jakie będą koszty i tak dalej, co będzie po nowym roku związanego z Brexitem i wszystkimi innymi sprawami. Z naszego punktu widzenia ogólnie no można powiedzieć, no, każdy z nas sobie zdaje sprawę, jest tam w cudzysłowie jakiś wirus, aczkolwiek no tutaj było główną kwestią tego wszystkiego był Brexit.
Aha, czyli to było w ten sposób, że po prostu media przedstawiały, że Francja tak naprawdę zamknęła granice w związku z nowym szczepem koronawirusa, a nie tak naprawdę Brexitem.
Dokładnie. Cały rok jeździliśmy na początku pandemii. Oczywiście wszyscy skandowali, kierowcy, no super, wozimy, bohaterowie nasi i tak dalej. Przez całą pandemię nie było tematu, że kierowca to było konieczne, kierowca był dobry. Nadchodzi koniec roku, gdzie zbiega się z Brexitem, z wyjściem Anglii z Unii Europejskiej. Nagle no, dzieją się parodie.
Mhm.
Dzieją się parodie. Z dnia na dzień zostaje zamykana granica, z dnia na dzień dowiadujemy się nie od swoich spedycji, tylko od naszych znajomych. Ja bodajże była to sobota. Miałem w poniedziałek już rozładunek <clears throat> przed samymi świętami. W poniedziałek miałem mieć powrót już do domu.
Temat wyglądał następująco, że około godziny 23 czasu angielskiego, czyli północ u nas, mój znajomy Piotrek Cykowski, który cudem znalazł się w Polsce tak naprawdę, jeszcze zdążył przed ostatnim promem wypłynąć w kierunku domu. Przesłał mi wiadomość tekstową, że granice zostają zamknięte. Ja przez moment nie wiedziałem, o co chodzi. Nie brałem tego na poważnie. Myślałem, że to jakieś spekulacje i no, pierwsze rzuty w internecie, że wiadomo, no jakieś tam fake newsy i tak dalej, nie? Aczkolwiek no, po godzinie z kontaktu ze swoją spedycją, ze swoim dyspozytorem, zaczęli to wszystko sprawdzać i faktycznie Unia Europejska zamknęła, no bo to jest Unia Europejska, to nie była Francja, to nie było jednoznaczne słowo Francuzów.
Aha, w ten sposób to wyglądało. Czyli ty tak naprawdę dowiedziałeś się o tym, że granice zostały zamknięte od swojego kolegi, tak?
Dokładnie, dokładnie w ten sposób.
Mhm. To teraz zadam ci kolejne pytanie. Jak ogólnie wyglądały testy na tego koronawirusa, tak? Bo wiadomo, media zaczęły podawać nam informacje, że żeby wjechać do Francji, musicie mieć negatywny test na koronawirusa. W jaki sposób to wyglądało? Jak to było robione?
Tak, tutaj mam tak zwany test na COVID-a. To jest mój negatywny wynik z Anglii. Nie wiem, czy dobrze, czy doskonale widać, akurat jest C, czyli jest negatywny, czyli jestem zdrowy, mogłem przejechać.
Tak, widać, co jest.
Tutaj mamy ten sam test, tylko już nie otwierany, patyczek i taka próbówka. Tu nie wiem, czy będzie widać, tu jest troszkę jakiegoś płynu. Test wyglądał tak, iż udało mi się wjechać do portu i po prawej stronie były dwa pasy, gdzie sanitariusze robili testy kierowcom, oczywiście wymazy z nosa bądź z buzi, a po lewej stronie, po której stałem ja, rozdawało to wojsko.
Mhm. Aha.
Pan wojskowy po prostu rzucił mi ten test tak przez szybę i tutaj jest instrukcja i proszę sobie to zrobić. Prawda jest taka, że połowa kierowców mogła nalać do tego tutaj owego. Ten test wygląda jak test ciążowy, prawda?
No, dużo się nie różni.
Dokładnie. Nalać po prostu wody, zwykłej wody mineralnej i wychodziło, no, że jesteśmy zdrowi i tak dalej. No można było tak robić, aczkolwiek tak, no zobaczę, sprawdzę, czy mam tego COVID-a, czy nie mam tego COVID-a, ile tutaj jest prawdy, aczkolwiek miałem troszkę mieszane uczucia, no bo przez te 2 dni skandowania, latania cały czas do samochodu i z powrotem na rondo, Przeziębiłem się de facto. No miałem lekkie obawy.
Mhm.
Zrobiłem tą wymazówkę. Najpierw z buzi, tak jak instrukcja mówi, później z jednej komory, później z drugiej komory nosa. Czekałem, poczekałem tą minutkę, no wyskoczyło, że jest ok, jest ok. Wyglądały z mojej strony. Po prawej stronie, jak mówię, sanitariusze to robili.
Aha, czyli to wyglądało w ten sposób. Wspomniałeś o sanitariuszach i o tym, że wojsko rozdawało testy. Oczywiście polskie media zaczęły podawać informacje, że polscy medycy wylecieli do Anglii, żeby pomóc robić testy. Czy możesz potwierdzić tą teorię?
Słuchajcie, pierwsze doniesienia na temat tego, że polscy medycy są, były bodajże we wtorek podawane.
Mhm.
We wtorek bądź już wtorek wieczorem. Nie jestem dokładnie w stanie sprecyzować tego, ale to wyglądało w ten sposób, że medycy byli dopiero, ja wypływałem z Francji pierwszego dnia świąt Bożego Narodzenia, po godzinie 14.
Mhm.
Do tego dnia nie było nikogo z Polski.
A.
Oczywiście w międzyczasie był konsul. Był konsul. Konsul rozdawał jedzenie. Tylko na początku tego całego zamieszania w Dover, przed samym wjazdem już w rajki do promu.
Aha.
Tak to wyglądało. Wyglądało to w sposób następujący. Rozdawali to jedzenie, oczywiście no słowa otuchy i tak dalej, do momentu, kiedy była telewizja.
Mhm.
Telewizja się zmyła i jedzenie, żywność otrzymało kilkunastu kierowców. Kilkunastu. Z początku tego korku, prawda?
Mhm, mhm.
A reszta, która stała w mieście, gdzie miasto było totalnie zatłoczone,
Rozumiem. Mhm.
tutaj mogę nawet narzucić temat, ludzie, którzy wyjeżdżali w poniedziałek do pracy Anglicy, do środy stali normalnie z nami w korku.
Mhm. O matko.
Normalnie stali w korku. Niektórzy zostawili auta zamknięte, no bo wiedzieli, że nic się nie ruszy, zamknięte samochody, poszli do domu.
Mhm.
No bo jaki był sens oczekiwania w samochodzie, prawda?
Aha. No nie, no to nie ma.
Także tyle, jeżeli chodzi o to wojsko. Wojsko tak naprawdę było w drugi dzień świąt, oni zaczęli tam testować i tak dalej, nie?
Mhm.
Mam kontakt z moim kolegą, który tkwił tam do dnia wczorajszego.
Aha.
Wczorajszego dnia tam tkwił do wieczoru. Lotnisko Manston.
Mhm.
Tam mieliśmy mieć pierwsze testy. Taka była informacja. Informacja była tego typu, że kierowcy, którzy znajdują się w Dover przed samym promem i przed tunelem, Dostali informację, że mamy się kierować na lotnisko w Manston. Z tego tytułu, że będziemy mieli tam testy.
Aha.
Ja że jeżdżę autem dostawczym, poniżej tam 20 ton i tak dalej, miałem tą możliwość zawrócenia i pojechania na to lotnisko. Z ciekawości, z czystej ciekawości, bo i tak nie było co robić. Jeszcze wtedy miasto nie było aż tak zakorkowane.
Mhm.
Pojechaliśmy tam na kilka samochodów, wjechaliśmy na to lotnisko, pytamy się, ustawiliśmy się w kolejki, pytamy się, gdzie są te testy? Były dwa namioty.
Mhm, mhm.
Oczywiście były te namioty. Tylko po zapytaniu, gdzie są te testy i kiedy będą robione te testy i jak to dalej będzie wyglądało, ludzie, którzy tam byli z security, mówili nam, że te namioty są przeznaczone tylko i wyłącznie dla ludzi z Wielkiej Brytanii.
Mhm. Aha. Nie dla Polaków.
Tylko dla nich. Oczywiście nie było jeszcze wtedy żadnego tematu mówiącego, że tutaj będziecie mieli te testy i tak dalej.
Mhm.
Policja, która wydała to oświadczenie, ona sama nie wiedziała tak naprawdę, tam był jeden wielki chaos. Po kilku minutach tak oczekiwania, stwierdzenia, jak to ta sytuacja wygląda, no zdaliśmy sobie sprawę tam w kilku chłopaków, że no my tutaj utkniemy. Więc najbezpieczniej i najlepiej będzie kierować się jak najbliżej portu. Ustawić się gdzieś przy drodze, ustawić się gdzieś na parkingu, no i tam oczekiwać, co będzie dalej.
Mhm.
Wracając przedostatnie rondo do Dover, zjazd już z tak zwanej naszej górki, wyglądał tak, iż policjant nas zatrzymywał i dawał nam znowu te same papiery, które mówiły o tym, że będziemy mieli testy na lotnisku w Manston.
Aha.
Odpowiedziałem mu krótko, że tam nie ma żadnych testów, tam nie będzie żadnych testów. No to był bardzo zdziwiony, mówi, jedź pan do przodu.
Aha.
Kolejne rondo, już ostatnie rondo, policjant chciał mnie zawrócić.
Mhm.
Powiedziałem, że no ja jadę oczywiście, mały blef musiał polecieć, żeby dostać się do portu, że jadę zakupić jedzenie i tak dalej.
Mhm.
No to przepuścił mnie. I na tym moja podróż się skończyła.
A, czyli to wyglądało w ten sposób.
Zakończyła się dokładnie 700, maksymalnie 800 metrów od portu.
O Boże.
Centrum miasta.
No to tak.
Bez toalet, bez jedzenia, bez
Bez to. Właśnie do tego dojdziemy. Teraz zadam kolejne pytanie w związku z tym, że wspomniałeś na temat polskiego konsulu. Teraz mam do Ciebie pytanie. Jak duże było zaangażowanie polskich władz w tą sytuację w Anglii?
Myślę, że tutaj z czystym sumieniem mogę odpowiedzieć na to, że te wszystkie wiadomości, które były podawane w internecie, w telewizji, że no pan Morawiecki, minister transportu, minister zdrowia, wszyscy tam będą się nami bardzo interesować, że my mamy żywność, nam tutaj pomagają i tak dalej. Tak, pomagali nam. Pierwsze posiłki, jakie dostaliśmy, dostaliśmy od obywateli Rumunii mieszkających na terenie Wielkiej Brytanii. Później nastąpiła takie wielkie boom.
Mhm.
Nasi rodacy mieszkający na terenie Wielkiej Brytanii Zmobilizowali się.
Mhm.
Na terenie Anglii jest taka grupa HGV UK, czyli kierowcy ciężarowi, oczywiście nasi rodacy.
Mhm.
Oni robili zrzutki, oni zbierali się, kupywali jedzenie, kupywali papier toaletowy, bo już były takie momenty, że po prostu na radiu między sobą rozmawialiśmy na temat wymiany papieru toaletowego.
Aha.
Dokładnie, to już był trzeci dzień oczekiwania tego. No nie ukrywajmy, było ciężko. I tak naprawdę 95% pomocy została skierowana do nas tylko i wyłącznie od naszych rodaków i od obywateli Rumunii.
Aha.
Nie powiem, bo nie powiem, w momencie, kiedy stacje paliw pozamykały toalety i hotele w pobliżu też pozamykały toalety.
Mhm. Mhm.
Na początku te toalety były pootwierane, żebyśmy tam mogli korzystać, bo każdy pewnie myślał, że to się jakoś rozładuje.
Mhm.
Nie, to się nie rozładowało, wręcz przeciwnie, poszło w drugim kierunku, prawda? W jeszcze gorszym.
Mhm.
Później te toalety były pozamykane. Ludzie, którzy mieszkali w domach tutaj w pobliżu tego wszystkiego, co się działo, udostępniali przez pewien czas toalety.
Mhm.
Udostępniali, no ale wiadomo, no też nie wiadomo, kogo wpuszczamy do domu, prawda? No też każdy może sobie myśleć, no Bóg wie co tam, no jeden kierowca jest taki, drugi kierowca jest taki.
No rozumiem.
Dokładnie, więc pozostaliśmy bez jakiegokolwiek sanitariatu, bez bieżącej wody, bez toalet.
Mhm.
Toalety zostały postawione trzeciego dnia, jak ja już opuściłem teren Wielkiej Brytanii.
O matko.
Kilkanaście sztuk to i to. Gdzie to wiadomo, jak to wygląda przy 1000 kierowców. To jest pół godziny i już nawet nie ma po co się tam wybierać.
No to jest ciężka sytuacja. No tak, <laughs> wiadomo. Mówiłeś o tym, że pierwsze posiłki otrzymaliście od osób z Rumunii, znaczy od obywateli.
Tak, dokładnie.
Bo właśnie dziwne jest to, co mówisz, ponieważ media dzisiaj podały, że jako pierwsze osoby, które zmobilizowały się do przekazania wam jakichkolwiek posiłków i napoi, tak naprawdę w sensie woda, jedzenie i tak dalej, to były osoby, Polacy mieszkający na co dzień w Anglii. To od nich niby się wszystko zaczęło. Tak dzisiaj wyczytałem w mediach właśnie na temat tej sytuacji. W internecie.
Tak, no to jest takie rozbieżne. Ja to mówię ze swojego konta, gdzie byłem w centrum Dover, prawda?
Mhm.
Jeżeli chodzi o Polaków, no to mówię o HGV, UK, czyli tutaj o tych kierowcach i o wszystkich ludziach, którzy się zmobilizowali. Tutaj od razu mogę pozdrowić panią Lucynkę Witkowską, która była tak naprawdę organizatorką tego wszystkiego. Jak już zaczęli rozdawać to jedzenie, byliśmy cały czas w stałym kontakcie, współrzędne, niewspółrzędne, podawaliśmy kto co potrzebuje, począwszy od papieru toaletowego, skończywszy na chlebie czy kartuszu gazowym do kuchenki. Pierwszymi osobami z naszego punktu widzenia, tu w centrum Dover, były osoby Tak, byli obywatele Rumunii. Z tego tytułu, że między nami bardzo dużo ludzi i aut dostawczych rumuńskich stało,
Mhm.
a w autach tych znajdowały się dzieci. Od 6 tam do 8 roku życia, po cztery sztuki w samochodzie. Oni byli między nami. I tak naprawdę od obywateli Rumunii pierwsza pomoc zaczęła dopływać do nas w samym centrum portu.
Mhm.
Jeżeli o to chodzi, nie? A później już mówię, lawinowo posypała się pomoc od naszych Polaków.
Aha. Czyli tak naprawdę można jasno wywnioskować, że nasz rząd totalnie olał tą sytuację. No, delikatne może zaangażowanie tam było, tak, ale nie takie, jak było podawane to w mediach i w dużej mierze pomagali wam głównie obywatele no, polscy i rumuńscy mieszkający na co dzień w Anglii, tak?
Dokładnie, dokładnie tak.
To teraz jeszcze powiedz mi takie pytanko mam do ciebie. Jak wyglądało oczekiwanie? Co robiliście przez ten cały czas, kiedy czekaliście na możliwość wjechania, no, wypłynięcia do Francji, tak?
To znaczy, no tam delikatnie na moim profilu można zobaczyć, jak to przez te 24 godziny na dobę praktycznie relacjonowałem te całe wydarzenia, które tam miały miejsce. Temat wyglądał następująco, że większość kierowców siedziała w samochodach. Większość kierowców siedziała w samochodach, no bo nie wiedzieli, co tak naprawdę będzie. Czy nas puszczą, czy nas nie puszczą, ale bardzo duża grupa osób, no, zainteresowanych oczywiście uderzała w centrum, czyli uderzała do tego głównego ronda, od którego wszystko się tam, od którego wszystko zależało, czy zostanie otwarte, czy będzie dalej zamknięte.
Mhm.
No lataliśmy między samochodami, lataliśmy cały czas, próbowaliśmy dowiadywać się czegokolwiek. Policja, którą pytaliśmy, co będzie następne, co będzie dalej, czy będzie toaleta, czy będzie woda, czy nas puszczą, czy nas nie puszczą, nie miała żadnych informacji.
Aha.
Policja polegała na informacjach takich, którzy kierowcy przekazywali między sobą.
Mhm. Czyli to wyglądało w ten sposób. Teraz chyba najbardziej kluczowe...
Był to wielki chaos, jeżeli chodzi o elity rządzące tam i u nas, na naszym terenie.
Aha. Teraz zadam Ci najbardziej kluczowe pytanie, bo tak właściwie dzięki temu udało nam się skontaktować, nawiązać jakiś kontakt. Dlaczego doszło do starć z policją? Bo na moim kanale pojawił się właśnie fragment filmiku, gdzie ewidentnie tam doszło do starć polskich kierowców z angielską policją i teraz odpowiedz nam, dlaczego tam w ogóle doszło do jakichkolwiek starć. O co tam dokładnie chodziło?
Słuchajcie, tak jak już można by było to powtórzyć w sumie, siedzicie w domach. Normalnie na co dzień poruszacie się, jeżdżąc do pracy, korzystając ze wszystkiego, nikt was nie zamyka. Nagle w jednym miejscu jednego dnia zostało zamkniętych kilka tysięcy ludzi. Ludzi, którzy jechali do domu, do swoich rodzin.
Mhm.
Nagle było takie pyk i nie możecie wrócić do domu. Pytanie dlaczego? Pytanie dlaczego? O co chodzi? COVID? Brexit? No tak jak powiedziałem, z naszego punktu widzenia no, było to tak, że my byliśmy tak zwaną kartą przetargową, świątecznymi zakładnikami.
Aha.
I chyba raczej większość z nas się tak w ten sposób wypowie. Do pierwszych starć z policją ogólnie nie doszło poprzez Polaków. Pierwsze starcia z policją, bodajże mój pierwszy filmik, jaki był taki dłuższy, pokazywał, jak rumuńscy kierowcy, bułgarscy, litewscy robili napór na funkcjonariuszy policji i na ochronę portu.
Mhm.
To były pierwsze takie mini zadymy. Drugiego dnia już wiadomo, no, jest pełna głowa, nie wiadomo co dalej będzie i tak dalej. Ludzie są zdenerwowani, ludzie są poirytowani brakiem sanitarii, brakiem jedzenia, brakiem jakichkolwiek wiarygodnych informacji. I to ze strony angielskiej, ze strony francuskiej i ze strony naszego rządu.
Mhm.
Dlatego no, wiemy, jak to się zazwyczaj kończy. Zaczynają się robić jakiekolwiek protesty. Jeżeli nie pomaga polityka słowna, no to wiadomo, która w danym momencie wskakuje. Polityka no, gołych rąk.
No wiadomo.
Także tutaj nie ma co się dziwić ludziom, którzy po prostu poszli i zaczynali bronić się, domagać się czegokolwiek rękoczynami.
Mhm. Rozumiem cię w pełni.
Bo ze swojego, słuchajcie, prawda jest taka, że bardzo dużo kierowców zostaje na święta w trasie. Zostaje na święta w trasie, ale oni zostają ze swojego wyboru. Albo nie mają rodzin, albo potrzebują gotówki. Wiadomo, święta, okres świąteczny, często pracodawcy proponują większe zarobki i tak dalej. Ale my tutaj nie zostaliśmy z własnej woli. My wracaliśmy do domu i nagle nas zamknęli.
Aha. Czyli to tak naprawdę taka była frustracja, można powiedzieć, ze strony kierowców, że było to spowodowane tym wszystkim.
Dokładnie, dokładnie. To był brak możliwości jakiegokolwiek ruchu.
Mhm. To Dawidzie, dziękuję Ci bardzo serdecznie za ten króciutki wywiad. Bardzo tak naprawdę rozwiałeś wszelkie wątpliwości na temat, jak wyglądała ta sytuacja. Wyjaśniłeś ludziom, że po raz kolejny tak naprawdę rząd ma kompletnie gdzieś naszych obywateli za granicą i że tak naprawdę gdyby nie pomoc innych, to byście byli zdani sami na siebie. Czy na zakończenie chciałbyś coś dodać słuchaczom?
Dokładnie. W sumie chciałbym podziękować, tak jak powiedziałem już wcześniej, pani Lucynce Wilkowskiej, wszystkim kierowcom z HGVK, wszystkim kierowcom, którzy tam stali, pomagali jeden z drugim między sobą.
I pomimo wszystko złożyć już na Sylwestra, bo na święta już nie ma sensu składać życzeń, bo niektórzy jeszcze na 100% nie dojadą nawet na Sylwestra do domu. Chciałbym wam, chłopaki, życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, tyle samo powrotów, co wyjazdów i pamiętajcie, że my zawsze sobie damy radę.
Dobrze, to dziękujemy Ci, Dawidzie, dziękujemy Ci bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się jakiś wywiad przeprowadzić, gdy znowu będzie taka potrzeba, bo jesteś naprawdę bardzo wartościowym człowiekiem, doświadczonym przede wszystkim i mam nadzieję, że jeszcze się skontaktujemy ze sobą kiedyś. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Oczywiście. Również pozdrawiam.
A więc jak sami mogliście usłyszeć, rząd ma naszych obywateli po prostu gdzieś. Gdyby nie pomoc innych, nasi kierowcy byliby zdani sami na siebie. Tak więc koniecznie udostępnijcie ten materiał. Niech naprawdę ten materiał ma rozgłos, bo bardzo wiele naprawdę wartościowych słów tutaj padło ze strony naszego gościa i warto, żeby ten materiał naprawdę usłyszało jak najwięcej ludzi. Także koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i koniecznie udostępnijcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.